Cześć paprotki, dzisiaj właśnie wróciłem z wyjazdu gdzieś kilka godzin temu i nagrywam wam materiał o wszystkich i tych dobrych, i tych złych stronach i tak trochę, żeby wam pokazać, że to, że wam coś nie rośnie, to nie jesteście sami. Ja też mam dużo różnych problemów, co właśnie tutaj widzicie, suche liście i tak dalej. Pokażę wam wszystkie takie ciekawe rzeczy, które po prostu zobaczyłem po wyjeździe. I takie wstępne informacje, nie było mnie 10 dni, więc trochę niektóre rzeczy poschły, niektóre zadziwiły. Zapraszam do oglądania. Teraz w trochę gorszym stanie ta zielistka też nie została podlana, jak mnie nie było, więc trochę się to na niej odbiło, nie wygląda najlepiej. Szkoda mi jej biedaczki, no ale cóż. Tu mi najbardziej szkoda tych sadzonek, bo podeschły. No po prostu nie było mnie tutaj 10 dni, a ona wzięła, przesła jeszcze i tutaj układałam to taką zbitą ziemię i taki mech torfowiec, żeby utrzymać wilgoć, ale niestety się nie udało. Tu puszcza, ale to muszę naprawdę ogarnąć, bo dużo jeszcze do wycięcia, końcówki do poprzecinania. Wiecie, po prostu szkoda mi, bo już wyglądała dobrze, a teraz znowu 3 miesiące będzie kurowanie jej, no ale poczekamy, będzie wyglądała ładnie. Zresztą ucięłam jej sadzonkę i jeszcze takie inne zielistki i one sobie tutaj bardzo ładnie rosną. Akurat dziś przesadziłem właśnie. Ta to jest taka bladziutka, bo słaby, znaczy była bardzo wysuszona. Ale odbiją się, ja to wiem po prostu. A tu jest ta nowa sadzoneczka. Ta co była w hydroponice, stwierdziłem, że to nie ma sensu jej tam trzymać, bo potem nie będę miał po prostu jak wsadzić, będę miał znowu za dużo korzeni, jak to było z Epipremnum Marble Queen. Tutaj trochę smutne, trochę straszne i trochę na plus. Pamiętacie, miałem tego wielkiego skrzydło kwiata. Oczywiście nie było mnie 2 tygodnie, potem ktoś podlał w międzyczasie i zgniło mi większość. I te ładniejsze sadzonki wrzuciłem tutaj. Zobaczcie, jak mi ładnie urosły. A te brzydsze tutaj, no nie, muszę jeszcze ogarnąć, ale też puszcza listki. Bo to były takie większe sadzonki, były w słabszym stanie niestety. Ale no, zajmę się, skrzydło kwiata nie da się zabić, a choć to wygląda strasznie, to na szczęście te sadzonki, co się dobrze uchowały, to są tutaj i rosną sobie. Bardzo dobrze. I widzicie, bardzo dużo kwiatów ma. A tutaj to też rośnie, tylko muszę ogarnąć, bo tutaj nie ogarniałem przez te 10 dni, a tu pouschały takie części, na przykład, które wycinałem czy coś. Zresztą widać, że tu są nowe przyrosty. A skrzydło kwiata, no, na przykład tutaj widzicie, nowy przyrost jest. Końcówka czarna, ale to jeszcze ze 2 liście i będzie taki ładny jak ten, więc no, na przykład ten liść już taki śliczny jest, albo ten poprzedni.
Tylko końcówka. Więc takie fajne, niefajne, ale tu jest ładnie, tu będzie lepiej. Pokażę, mięta mi zaschła, takie miałem, ktoś inny się zajmował tymi roślinami i po prostu nie sprawdził, nie podlał i chyba nic z tego nie będzie. Na działkę wywiozę, to wtedy będzie. No, może się wsadzi do ziemi, może odbije, ale no słabo to wygląda, jeszcze to muszę też oczyścić. Wiecie, z tymi roślinami jest zawsze tyle roboty. Te sadzonki Syngonium Mojito na pewno pamiętacie. Sorki, robię bardzo częste przerwy, ale po prostu tutaj jest tak gorąco. Pamiętajcie, żeby się chłodzić i tak dalej. No, tak czy tak, te sadzonki Syngonium Mojito. Myślałam, że będzie z nimi wszystko dobrze. Tutaj coś puszczają, ale mi tutaj ze dwie czy trzy, jak widzę, gniją. A tu jeszcze jakiś listek odrzuciło, więc muszę z tym zrobić porządek. Dzisiaj już siedziałem ze 3 godziny na keramzycie, przesadzając roślin, też wam pokażę kilka, no ale tak czy tak czekam, aż to mi się ukorzeni, żeby przesadzić następnie to, co jest już na parapecie, bo je podlewam co 3 dni i jest ciągle suche. Tutaj to Epipremnum pinnatum variegata. O, widzicie, że tutaj taki listek, pamiętacie, jak wam pokazywałem, że taki duży rośnie. Zobaczcie, jaki tutaj mi urósł, to jest po prostu wspaniała rzecz. Ostatni był taki maleńki, a ten jest wielki. Jak ślicznie wbarwiony, no po prostu aż myślę, czy by nie pociąć tego pędu, ale takie to jest kuszenie losu. Bo ma takie same piękne liście, jak pamiętacie, na pewno i teraz widzicie. No i ten jest wspaniały. Jest tutaj kilka takich wbarwionych pędów i listków, co mi ostatnio puścił, na przykład tutaj, albo gdzieś on taki był. Taki młodziutki dość, zielonkawy. No gdzie on jest? Ja to już nie mogę znaleźć, bo tutaj widzicie, jest tutaj z 20 pędów w środku. Jak się popatrzy. O, tu mi właśnie ten ładny listek usycha, ale się nie martwi, po prostu stary już był, niestety. A to jest... O tego młodego mi chodziło. Taki ładny. Niestety pod paznokciami mam ziemię, bo dopiero co przesadzałem i się nie udaje tego nawet szczotką wymyć. Tak czy tak, trochę widzicie, że był parzony przez lampy, ale jak w tym roku go będę wstawiał, to może go jakoś zabezpieczę czy coś, czy po prostu go bez osłonki postawię, żeby mu te listki o te lampki nie zadzierały. No bo wiecie, na razie wygląda bardzo ładnie, bo jest lato i w ogóle stoi na balkonie, ale potem przyjdzie zima i gdzieś trzeba będzie go przestawić z powrotem. I wtedy jest już większy problem, ale tak czy tak, bardzo ładny listki. I tu wam jeszcze pokażę, taki ładny liść mam z małym wbarwieniem i tu bardzo wbarwiony, cała końcówka, cały czubek jest bielutki.
No i to chyba tyle, jeśli chodzi o to epipremnum. Tu jest jeszcze taki ładny listek, ale to już starszy jest. Tu będzie mi bardzo ciężko wam pokazać, co tu się dzieje, bo ta roślina się bardzo przekrzywia, ona dotknie się i już spada, jest i tak pod kątem ustawiona i tak spada, więc no to jest gra na czas. Tak czy tak pamiętacie, że miała listek jeszcze taki, a ostatnio ten nowy, ale on teraz dorósł do takiej wielkości. To jest moja ręka. On jest gigantyczny, miał 30 chyba 7 cm, jak mierzyłem przed wyjazdem, a teraz ma 45. No jest po prostu olbrzymi, w sensie razem z tym tutaj tą częścią, bo tutaj to jeszcze nie mierzyłem, ale ogólnie no wielka roślinka. Ostatnio wziąłem, nawoziłem do listni i tak jeszcze zostało trochę tego. Ale śni się trochę bardzo fajnie. Ogólnie muszę tak zrobić z większością roślin, ale nie mam do tego głowy po prostu, bo co tylko zacznę, to coś się pojawia, coś jest do zrobienia i próbuję się, próbuję i próbuję, no i tak właśnie. No ale bardzo się cieszę, bo z takiego liścia teraz ma taki liść, a ten jeszcze nadal nie przestaje rosnąć, bo no widać, jaki ma kolor, jeszcze nie ma takiego intensywnego zielonego, choć tutaj już się pojawia. Niestety nadal ma te tutaj, falbanka to naturalna, ale tutaj ma nadal te takie przełamania. No, wiecie jaka była sytuacja. Ale tak czy tak wygląda bardzo ładnie, a tu już nowy listek idzie. Wspaniale. Vlog będzie podobny jak w zeszłym roku, czyli będę pokazywał jedną roślinę w złym stanie, a drugą w takim jakimś bardzo dobrym, albo coś urosło, aż w końcu się wyczerpie któreś z tych, powiedzmy, rodzajów typów roślin. A więc tak, na pierwszy ogień bierzemy tą strelicję. Jak wiecie, ona mi w ogóle nie rośnie, ja się staram, tutaj jakieś różne sadzonki się ukorzeniają, ale ona tylko zrzuca liście. Nawoziłem ją, a potem przestałem, jak po prostu myślałem, że już może za dużo tego nawozu. Podlewam ją zawsze w czasie, zawsze staram się, żeby miała wyczyszczone listki, właśnie dziś wyczyszczę, bo 10 dni nie było, więc nie wyczyściłem jeszcze tych liści. Ale ogólnie ta roślina jest dość wnerwiająca, bo co się człowiek stara, to ona nic po prostu się nie dzieje. Tu nie puściłam liścia od niepamiętnych czasów i nie wygląda na to, żebym miała. Tu się pojawiła taka, no pokaż się, taka czarna pręga. O, pewnie ją widzicie teraz. No widzicie. Takie czarne coś mi się pojawiło, może to jest gnijący liść czy coś. Ja tam wolę tego nie dotykać, po prostu ta roślina mnie tak wkurza, a korzeni ma. Zaraz wam pokażę ile. O. Takie korzenie, rosną korzenie, a roślina sama w sobie nie rośnie. Tylko coraz słabiej wygląda, a ostatnio tego liścia uderzyło coś. Teraz on wygląda źle jeszcze dodatkowo, więc nie wiem, co tu zrobić, ale ona ogólnie wygląda już źle przed wyjazdem, ogólnie od roku wygląda źle.
Ja sobie z nią poradzić nie umiem. To jest jedna z niewielu takich roślin, z którymi po prostu, no, co bym nie robił, to wygląda tak. Jakbyście oglądali aktualizację z zeszłego roku, to byście zobaczyli, że wyglądała dokładnie tak samo, tylko jeszcze tu miała jednego liścia tu gdzieś. O, co go przyciąłem, bo cały mi się zsechł, a teraz... Oh, co ja z tym zrobię? Gdy mnie nie było, ten kroton zaczął puszczać liście, ma tutaj 3 nowe będzie miał. Może jeszcze jakiegoś puści, bo tak trochę niesymetrycznie to wygląda. Za to tutaj w wodzie kilka sonek mi powypadało, kilka pogniło, więc też to jest trochę roboty oczywiście. No, ale się to ogarnie i będzie dobrze. Sam nawet nie wiem, jak długo wam nie pokazywałam pachiry butelkowej, ale jest teraz bardzo duża i zobaczcie tego liścia. To jest olbrzym, po prostu, o, moja ręka. Takie to jest olbrzymie, gigantyczne, po prostu wypuszcza liść. Następny jest tutaj i tam gdzieś jeszcze jakiś puszcza, ale to jest największy rekord. To ma, zaraz sprawdzę, ile to ma centymetrów. Cała roślina ma 90 centymetrów, tak dotąd. Więc już jest bardzo wysoka. I to tak odtąd, nie od samego spodu, bo nie liczyłem części z korzeniami. Ale widzicie, bardzo ładnie sobie rośnie, radzi. Tutaj puszczamy listka. Listek za listkiem po prostu. <coughs> Tu też już. Ale piękny, jest bardzo duży. Rośnie trochę przy oknie, więc się trochę powginał, ale i tak no wspaniale wygląda. Wam powiem, to drzewko szczęścia, znaczy ładnie sobie rośnie, ładnie sobie radzi, tylko że ja biorę i ciągle ilekroć wyjmuję do podlewania, to obrywa mi się jakiś liść. Już mi się 4 obrywały, widzicie, leżą sobie na dole, żeby się ukorzenić, ale takie mi się puste zrobiło, bo to najbardziej wysunięte jakby te listki, no się poodczepiały, pourywałem je, poobstukiwałem, no i teraz nie ma. Na przykład tu wszędzie z całego tego pędu, no szkoda wielka, a kilka mi się nie ukorzeniło, w ogóle tutaj też dziwaczne rzeczy się dzieją, bo ta Sansevieria nic nie chce puścić. Ona jest, o, taka do wyjęcia od miesięcy, a ta druga niby się ukorzeniła, ale nadal nic nie puszcza, więc no czekamy, czekamy. Ale tutaj za to widzę, że tutaj coś jest. Jak popatrzycie, tylko nie wiem, czy to jest perlit, czy co. I tu zabawna rzecz. Żyworódki. No po prostu to już jest jakiś hit. To jest 10 centymetrów pod ziemią. Tak czy tak widzicie, żyworódki naprawdę potrafią zawsze wszystko wszędzie. Jeszcze pokazać, a nie chce mi się już nosić tego z balkonu. Przesadziłem Epipremnum Marble Queen i Snow Queen do jednej doniczki. Tu jest ten Snow Queen. Trochę mniejszy od Marble Queena. Dosadziłem kilka sadzonek, te co były w wodzie. I już cały Marble Queen jest tutaj, już nie ma nigdzie na szczęście. Więc teraz już tylko zostało mi Pearls and Jade i zwykłe w wodzie, więc się też bardzo cieszę. I tu chciałem wam pokazać przesuszone i to strasznie ta aglonema.
No powiem wam, będę musiał poobrywać. Nie wiem, co się stało, podlałem dzisiaj, choć nie powinienem przed 21, jak się zrobi już ciemniej i chłodniej i bez słońca, no ale i tak podlałem i widzę, że po prostu coś obeschło strasznie. No. Jako ostatnią dobrą wiadomość i ostatnią roślinę w aktualizacjach pokażę wam to lespicium albo epifylum. Nie wiem, co to jest, bo urwałam tylko kawałek gdzieś tam w jakimś biurze czy coś. Tak na szybko to był ten kawałek i jak wiecie, puściło mi taki tutaj długi, który już nie chce rosnąć. Ten tutaj, ten tu i te dwa są nowiutkie. Ten jest już bardzo długi, bardzo ładny. A ten to się pojawił przed wyjazdem, taki był mały dzędzelek, na pewno pamiętacie, to teraz jest już taki, no ślicznie rośnie. Ale ja tu patrzę, że tutaj coś wychodzi, jakieś dziwne coś. Może to są korzenie, czy podobne rzeczy. O, i teraz zobaczyłem właśnie, że tutaj listek wyszedł u tych sadzonek. I to by było na tyle, paprotki. Dziękuję wam bardzo za ten odcinek i do zobaczenia w następnym. Jeśli wam się on spodobał, to zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. I do zobaczenia. Pa, pa!